Hej, witajcie, z tej strony Gilathiss, zapraszam was bardzo serdecznie na kolejny odcinek z gry Roblox. Moi drodzy, dzisiaj co jedną sekundę otrzymujemy +1 siły. Ha, proszę bardzo, i możemy się oczywiście tutaj bić z jakimiś super słaby... Chwila, czemu nie mogę się z nimi <laughs> bić? Czemu nie mogę bić nubów? Halo! To jest zły noob. Może jestem jeszcze za słaby. Dobra, muszę poćwiczyć. Mam dopiero 94 siły. Nie wiem, czemu dostaję razy 2. Wydaje mi się, że grałem po prostu tego samego twórcy tą inną grę, gdzie co jedną sekundę dostawaliśmy +1 zdrowia, mi się wydaje, dlatego dostajemy razy 2, ale mogę się mylić, mogę się totalnie mylić. Możemy też kupić ilość killi, ilość winów, jeśli byśmy chcieli. Nie wiem za bardzo po co. Mamy też jedne rękawiczki i więcej. A, jak zrobimy więcej killi, możemy kolejne rękawiczki. Pytanie, czy jak będą kolejne rękawiczki, to że będą dawały nam więcej, oczywiście, siły naszej wspaniałej. Możemy też kupić siłę, jeśli byśmy chcieli na przykład za 1000, za 10 robuxów? Dobra, to biorę te za 10 robuxów, mam 1000 siły. Jestem już silny. Mogę bić nubów? O, mogę nubów bić! Dobra. Jak oczywiście w nich trafię, <laughs> to jestem w stanie. Nice, dobrze, to lecimy w takim razie. Zdobywamy siłę i niszczymy naszych przeciwników. A ile kosztuje na przykład 10 tysięcy siły? 85 robuxów? A ile ma osoba najsilniejsza na serwerze? 3000 siły. 3000 siły, moi drodzy. Moi drodzy, co to jest 3000 siły? Idziemy ją znaleźć, idziemy znaleźć tą osobę. Idziemy znaleźć, bo ona sobie myśli, że jest silna, a ona nie jest silna. Jej się tylko wydaje, że jest silna. Więc muszę ją tylko znaleźć tam. Co to jest? Są jacyś lepsi bandyci? Halo, co tu się dzieje? Ja chciałbym się dostać na tą imprezę. <clears throat> Także <clears throat> już jak widzicie, bardzo długo gram, bo mam 30 tysięcy tak naprawdę. <laughs> Jak bandyta wyleciał w kosmos. Elo. Trzeba trafić, tylko <laughs> latają. Wylądował na dachu za 50 punktów! <laughs> Prawie tam do jaskini jakiejś wleciał. Nice. Możemy wystrzeliwywać ich. Wspaniale. Czyli są różne strefy, na których są różne osobistości, że tak powiem. I <laughs> nice! No, my po prostu byliśmy pacyfistami. Na razie mamy tylko 8 killi, ale specjalnie my nie chcieliśmy po prostu nikogo załatwiać. Tam są jakieś ciemniejsze osoby, że tak powiem. Nie wiem, czy mogę po tym wejść? Mogę po tym wejść, czemuż by nie? U, to jakiś boss? Sand Monster. Piaszczysty potwór nie był dla nas większym wyzwaniem. Wyleciał w kosmos tak samo jak cała reszta, więc nie będę w to <laughs> wnikał. Nie był raczej za bardzo potworem. To my to jesteśmy prawdziwym potworem w chwili obecnej, co? Nuby? Do widzenia. Elo, nie ma was. <laughs> Piękne to jest. Co to jest? Piraci. Ale z Karaibów? Chyba nie. Ale mogę was wysłać na Karaiby! Elo. <laughs> Zostali wysłani na Karaiby. Dostaję też trochę obrażeń od tego, jak ich biję, więc jestem ciekaw, co z tego wszystkiego wyjdzie.
Bum, dobra, dostał, pięknie. I pirat, i cyk. <laughs> I kolejny pirat, i kolejny pirat. Dobra, czy będzie jakiś kapitan statku, jakiś Jack Sparrow, czy coś takiego? Zobaczmy. Czy są to jacyś lepsi piraci? Nie, są dalej zwykli piraci, zwykli. O, no ten to się prosi wręcz. Do widzenia! <laughs> Pięknie. Ciach. No, ciach, dobra. I kolejny. Jest kapitan! Witam. Piracki kapitan. Piracki kapitan też wyleciał za burtę. <laughs> Nie był w stanie za bardzo nic zrobić. Tam jest w ogóle jakieś przejście do jakiejś ciemnej jaskini. <clears throat> Ja bym bardzo chciał zobaczyć, co to znaczy. A właśnie, czy odblokowaliśmy jakieś... Aha, tylko za kile. Aha. I potrzebujemy ileś winów, żeby dostać jakieś tutaj też kolejne rękawiczki. Czyli stricte musimy chodzić i załatwiać. Uuu, tam jest jakiś kult. Czy coś takiego. Boski noob. O, bijemy się z nim normalnie. Siema, boski noobie. O, jeden za jednego. To jest prawdziwa walka z super boskim noobem. O kurde, teraz kto pierwszy upadnie? Wydaje mi się, że on upadnie pierwszy. Nice, ale go tłuczem. On teraz nic nam nie robi nawet. <laughs> Przestraszył się, po prostu wystraszył się naszego wspaniałego mięśnia, naszych wspaniałych rękawic. Co prawda mógłbym zdjąć te rękawice i poszłoby to o wiele szybciej, no ale nie możemy, okej? Tak wygląda. <laughs> Dobra, panie boski nubie, no myślę, że nie masz szans tutaj. Stoisz sobie pod tym drzewem i pyk! <laughs> Szkoda, że dostaliśmy tylko jednego killa za niego, bo realnie wydaje mi się, że był wart o wiele, o wiele więcej. Zobaczmy, co to za tutaj się dzieje, w sensie co tutaj się dzieje w tej jaskini. Całkiem ciemno, muszę przyznać, jeśli chodzi o to. Średnio mi się to podoba. Co tutaj jest? Czemu, jak wy się będziecie nazywać? Caveman. A, jesteście jaskiniowcami. Jesteście silni? Powiedziałbym, że niespecjalnie. Nie szczególnie. <laughs> Nie radzicie sobie ewidentnie z walką ze mną. Dobra, muszę iść od was, muszę znaleźć lepszego przeciwnika. Musimy znaleźć... Tak, możemy znaleźć tą Fafę. Fafa, nie wiem kto to jest, szczerze mówiąc, ale możemy ją znaleźć. Halo? Halo, bo ja wyglądam, jakby mnie ktoś powalił. Halo, bo... <laughs> O, dobra, <laughs> już pojawiłem się. Dobra, i wszystkie nuby, wszystkie nuby mówią a, <laughs> jak lecą oczywiście. Tam jest jeszcze jakiś wspaniały bokser, możemy tam pójść. Czy ktoś będzie chciał mnie bić? Czy ty się chcesz ze mną bić, gościu? Gościu, ty nie masz szans. Chcesz się ze mną bić? No chodź, chodź się bić. <laughs> Obu wybiłem. <laughs> Co sobie myślicie? <laughs> Przeszła obok mnie. Dobra, tamten będzie chciał się ze mną bić, 100%. No dawaj, chodź do mnie. Chodź, bij się ze mną. Chodź, bij się ze mną! Walczmy razem, chodź. <laughs> <laughs> Siema! Elo! <laughs> Wchodzi tata i mówi: grasz na kompie? Co się dzieje? Drzwi otwieraj. O, proszę bardzo. Dawać te drzwi. Co jest z tymi drzwiami nie tak? No już. Co to za kolegę sprowadzanie? Nie można tak, do spania już. <laughs> Idealnie na łóżko poleciał. Nice. Mógłbym nawet powiedzieć, że perfekcyjnie. I drzwi poleciały gdzieś w kosmos totalnie. Niech będzie w takim razie. O, to jest ten najsilniejszy. No chodź, chcesz się bić? No chodź. Jak ty zginąłeś? Jak ty się z kimś bijesz, że ty zginąłeś? Dziwne to wszystko tutaj u was. Czy tam są jakieś, nie wiem, tam są, nie, tam są dalej zwykłe nuby. Czy wy naprawdę wszyscy się bijecie na nubach? Naprawdę. Siema. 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 <laughs> Pomogłem ci wejść do środka. <laughs> Pięknie. Ciach! Proszę bardzo. O, tam jest jakiś giga noob. O kurde. Śmierć przed tobą. Zobaczmy. Tamten to był boski noob. Zobaczmy jak teraz. Jaki to jest. Nie wchodzić. Jest już trochę obity. Siema. O kurde, będziemy się bić z prawdziwym potworem. Jak się nazywasz? Zbufowany zły noob. I co? Wow, musimy się z tobą rzeczywiście bić. O kurde. Ej, ja mu w ogóle cokolwiek robię? Czy ja mu naprawdę cokolwiek robię? To jest jakiś totalny kozak. W sensie, <laughs> jak on wygląda? Co jest? Dobra, moi drodzy, potrzebujemy posiłków. Dosłownie, muszę się najeść trochę robuxami. <laughs> Dobra, raz. Dobra, dajemy radę. Drugi raz, uwaga. Drugi raz. Najadamy się, spokojnie, najemy się i będziemy w stanie go pokonać, okej? Nie martwcie się o to wszystko. Dobra, bijemy go, proszę bardzo. Co myślisz? Że będziesz tutaj do mnie podchodził? Nie jestem w stanie mu nic zrobić na razie nawet. O kurde. O, proszę bardzo. Nie no, a jestem w stanie tu wejść? O Boże, tam jest kolejny przeciwnik. Dobra, pan Noob za mną chodzi tym razem. Nie no, on się nawet nie przejmuje mną. On nic sobie z tego nie robi. Nawet rękawic nie mam odblokowanych na tych podstawowych pierwszych. Dobra, jeszcze dwa poziomy potrzebujemy. Jeszcze dwa poziomy nam wystarczą. Dobra, jest. I mamy 70 tysięcy siły. Jesteśmy w stanie go bić. Pytanie, czy cokolwiek mu robimy. To jest dobre pytanie tak naprawdę. I chyba niespecjalnie na razie. <laughs> Ciekaw jestem, jakby to podzielić. <laughs> Dostał! Przez przypadek, nie chciałem, przepraszam. Nie chciałem. <laughs> Totalnie nie chciałem. Jezu, ja go w ogóle nie jestem w stanie nic mu zrobić prawie. My go tak tłuczemy, ale to specjalnie nic mu się nie dzieje. <laughs> 20 godzin później.
Proszę bardzo. Nie no, myślę, że coś mu robię. Myślę, że on dostaje jakieś obrażenia, prawda? Bo ma zdecydowanie mniej, prawda? Jak go pokonamy, to jesteśmy super. Tylko musimy go najpierw rozwalić. Mamy 70 tysięcy siły. Wydaje mi się, że powinno się go bić w kilka osób, ale jakbyśmy go bili w kilka osób, to te kilka osób też by dostawało obrażenia i to nie byłoby zbyt dobre. Dobra, giń w końcu. Dobra, uciekam od ciebie kawałek na środek. I goń mnie. I teraz znowu cię atakuje, proszę bardzo, co myślisz? On w sumie też mnie atakuje, bo tracę trochę zdrowia i potem zyskuję na nowo. O, idzie jakiś przeciwnik tutaj z powrotem, jakiś gracz. Ale czy tu wejdzie? Nie, chyba idzie się bić z innymi nubami. Chociaż zastanawia się chyba nad tym. Ma niebieskie rękawice, więc chyba lepsze ode mnie. O nie. O, myślałem, że pójdziesz na niego. Dobra, on idzie tam? On jest w stanie tam w ogóle wejść? <laughs> Dostaniesz obuchem. <laughs> Mówiłem, że dostaniesz obuchem! Że dostaniesz przez przypadek totalnie. Mówiłem, żebyś tego nie robił. Po co to robiłeś? Nie jesteś w stanie, mając, nie wiem, tam 1000 zrobić mu cokolwiek. Ja mam 70 tysięcy, to wiem, co mówię. Bo ja mając 70 tysięcy jestem w stanie mu zrobić. W ogóle biję go na takiej odpowiedniej wysokości, że mógłby być... Mogłoby go to boleć, ewidentnie, tak mi się przynajmniej wydaje. Czy ktoś jeszcze przyjdzie? Tamta osoba już nie przyjdzie. Nie no, on traci to zdrowie tylko bardzo powoli, ale jesteśmy w stanie to zrobić. I jeśli za niego dostanę jednego killa, to wychodzę normalnie. To wychodzę z tej gry, bo to nie będzie miało żadnego totalnie sensu. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jeszcze z 28 kliknięć, ok? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, 8, 9, 10. No, może niespecjalnie. Wydaje mi się, że niespecjalnie może być, jeśli chodzi o to. Ale już mamy 14, 15, więc zobaczmy, co z tego wyjdzie. Może rzeczywiście starczy. Jeszcze mam 8 w zanadrzu, którymi mogę go uderzyć i wydaje mi się, że powinno to wystarczyć. 3, 4. Ła! Pokonaliśmy go! I wystrzelił nas w kosmos totalnie. <laughs> Tak nie powinno być chyba. <laughs> O, damn. A, <laughs> przepraszam, poleciałem. Dobra, muszę się wyżyć na kimś, kto jest najbliżej. Witam. Pup. Pup. <laughs> Jak poleciał w kosmos. Nice. Bardzo ładnie, nie spodziewali się tego, że Krystian będzie walczył. Możemy też w rugby zagrać, szczerze mówiąc. <laughs> Czy to jest przyłożenie, jak przyłożyłem mu o ścianę? Całego symulatora? No to nie wiem. <laughs> Możemy to liczyć. <laughs> Gdzie oni lecą w ogóle? Co jest ze mną nie tak? O. Możemy z kimś tu jeszcze walczyć. O, to jest najsilniejsza osoba na serwerze. Dawaj, chodź, walcz ze mną. A, jak go biję, jak go biję, chodźcie tu do mnie. <laughs> No chodź! <laughs> <laughs> Jeden i drugi na hita, co sobie myśleliście, kurde. 70 tysięcy mam, nie tak łatwo będzie wam. <laughs> Ale znowu nowy piękny rekord. <gasps> Tam jeszcze jest wieża, muszę iść na wieżę. O kurde, to są jacyś żołnierze czy cokolwiek takiego. Nie, to są cyklopy? Cyklopy chyba, to są... <laughs> To mają być cyklopy. Siema, panie cyklop, robię test, okej? O! Jesteś w stanie dwa uderzenia wytrzymać ode mnie. To, muszę przyznać, jest godne podziwu. To jest naprawdę godne podziwu, szczerze mówiąc. W ogóle jak się wspinam w rękawicach, to też niezłe. Jak wyżej wejść? A muszę po prostu wskakiwać? Siema, będę się bił z wszystkimi przeciwnikami po drodze. Siema. Mogę cię bić? Halo? Naprawisz się? Dobra, nie mogę cię chyba bić. O! A jak mam tu wyżej niby wejść? Jak mam niby wejść tu wyżej? Jaka jest opcja na wejście wyżej? Tam dookoła nie przejdę, tu też dookoła. Chyba że tu jakoś z tyłu jest opcja przejścia. Nie no, są drabinki, widzę po kolei, ale tu nie ma drabinki. Jak mam tu niby... O, dobra, jednak się dało. <laughs> Jakimś cudem dało się odbić. Dobra, da się odbić jakoś. Nie jakoś najprościej, ale... Ech, tutaj już nie wejdę w ten sposób. Czy jest gdzieś drabinka? A, jest drabinka, dobra, wszystko jasne. Wszystko się wyjaśniło. W międzyczasie moje zdrowie też. A, bo mi się zdrowie powiększy, czyli nie zadawali mi obrażeń, tylko moje zdrowie się powiększało i leczyło od razu. Dobra, rozumiem wszystko. Patrz, cóż za piękny widok. Może zwiedzisz to z dołu. Co ty na to? <laughs> Przyłożenie i punkt! Proszę bardzo. O tak. <laughs> Ale straciłem dużo zdrowia, bo ponad połowę, jakby nie patrzeć. To jest dużo jak na tego cyklopa. I tu jest drabinka z tyłu. Jest jakiś giga, ultra, mega cyklop? Tak mam to rozumieć? Czy są chmurki, po których można wchodzić? Co tu się dzieje? To zwykłe cyklopy. Halo? Siema. <laughs> Poleciał tam w stronę figury. Na tym cyklopie raczej zginę już. A jednak nie! To jednak on zginął. <laughs> Piękne to wszystko. W każdym razie ja dziękuję wam bardzo serdecznie, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał. Jeśli chcecie oczywiście link do gierki, to macie go w opisie. Subskrybujcie kanał, bo myślę, że bardzo, ale to bardzo warto. Teraz będzie się pojawiało więcej filmów, więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i zapraszam na NB. Pierwszy link w opisie, możecie kupić taniej Robuxy albo po prostu różne gry. Trzymajcie się ciepło, no i cześć!